Hej, z tej strony Baraba, witam Was na moim kanale i zapraszam do 23 odcinka mojej serii Typuj z Barabą Wyniki na Mistrzostwa Świata w Katarze. Słuchajcie, to dzisiaj jest ten dzień, dzisiaj jest wielki finał Mistrzostw Świata pomiędzy Francją a Argentyną. Jak pamiętacie, Argentyna nas pokonała w grupie 2-0, a Francja od razu po wyjściu z grupy 3-1, a więc te dwa zespoły się spotykają w dzisiejszym finale. Moim zdaniem to mecz będzie bardzo, bardzo wyrównany i tak stawiam, że Francuzi pokonają Argentynę dopiero w rzutach karnych. I tak bym chciał, żeby Francja wygrała, ale dopiero po rzutach karnych. Niech to będzie fajne i dość emocjonujące spotkanie. Ale tak jak mówię, moim zdaniem Francuzi obronią tytuł mistrza świata. Zostawiajcie łapki w górę, subskrybujcie kanał. To był niestety już ostatni odcinek mojej serii Typuj z Barabą Wyniki na Mistrzostwa Świata. Mam nadzieję, że seria Wam się podobała. Także na razie trzymajcie się i cześć. Zostawiajcie łapki w górę, subskrybujcie kanał. Do następnego odcinka jeszcze kiedyś z takiej serii. Na razie trzymajcie się. Hej, hej.